No to idziemy na małą przejażdżkę tym dużym klocem. Jadę zobaczyć za jakimś samochodem, bo dziś chcę sobie poskakać, ha ha ha. To bierzemy giwerę wteczkę i jedziemy. O helikopter helikores ma dziś prysznic, ale ten kloc jest wolny, ja pierdolę, więcej takiego gówna nie kopoję. Wypierdalam z tego kloca, ała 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 moja dopa, poturbowałem się trochę, ała ała. Korwa kręcę się jak debil. Choj biegnę za tym klocem, bo nic innego nie mam, korwa mogłem kupić Ferrari i by było zajebiście. Ja pierdolę, ale on mi daleko zjebał, korwa jos mi płoca wyskakują. Korwa zaraz tego grobasa rozpierdolę, już mnie wkurwił. Ale ten grobas jest wytrzymały, ja pierdolę, korwa nie rozjebie go, pancernik jebany. Wypierdalam stąd, idę po jakiś samochód, może coś znajdę. Stoi dziko. No korwa teraz to kobica, ha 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 ha, teraz to mogę poszaleć. O ja piźdzę, ale to gówno wolne, korwa jak kobica może takim gównem jeździć. Choj jadę poskakać. Musiałem sobie załatwić lepszą forę, bo te gówno kobicy jest za wolne hehehehe. To dopiero jest fora, tym to ja dolecę do Bangkoko, ha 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 to chyba zapierdala trzysta na godzinę. Hoj, teraz pierdolnę dopalacza to będzie jeszcze szybciej, korwa teraz to ja dolecę do dynastii Ming, ha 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 ha. O korwa lecę tak niczym tak ha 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 o korwa zaraz pierdolnę o ziemię, o korwa chyba się odbije i wiebie do wody a a a.